Ale są doraźne kontrolne przynajmniej
24, 36.
24 albo 40.
co 2 lata. Jesteście na wózki, mówcie o wózkach. Co 2 lata. Lub jakby tam producent jakiś tam inny miał uwagę. Też będzie wykonywane podobnie. Czyli badania mniej więcej wyglądają tak samo. Czy doraźne kontrolne tylko co 2 lata?
Ewentualnie po wymianie jakiejś części albo nie wiem, zestaw.
To będzie inne badanie. To będzie inne badanie. Ale kontrolne może być w każdej chwili, tak na dobrą sprawę. Inspektor może być przy okazji jakiegoś badania, czy na przykład być na egzaminie. Bo nie tylko przeprowadzamy egzaminy tutaj, ale też przeprowadzamy w firmach. Jak firma jest większa, organizuje tam jakieś zaplecze, żeby można było przeszkolić tych swoich ludzi. My jedziemy do firmy, szkolimy tam, przygotowujemy tam na miejscu i wtedy inspektor przyjeżdża tam na miejsce i tam prowadzi egzamin. No i w trakcie takiego egzaminu może zauważyć na przykład, że któryś wózek mu tam podejrzanie wygląda i sobie zażyczy księgę religijną i wykona takie badanie kontrolne. Może ma takie prawo. Czyli nie tylko co 2 lata, ale tak na dobrą sprawę w każdej chwili. To, o czym wspomniałeś, to są tak zwane badania eksploatacyjne. I te eksploatacyjne wykonywane są w 4 przypadkach. Pierwszy przypadek: przenosimy się z firmą. Pakujemy mandżur i przewozimy go w inne miejsce. Ale żeby to wszystko zaoszczędzić na transporcie, żeby to nam wszystko się pomieściło, to rozbieramy elementy nośne, wrzucamy na kipę, przewozimy i tam montujemy to z powrotem. I po takim rozmontowaniu i zmontowaniu powinniśmy wykonać te badanie eksploatacyjne. W jakim jeszcze innym przypadku?
Chorowali.
To jest poawaryjne,
Przy wymianie jakiegoś elementu.
którego nie ma w instrukcji eksploatacji. Czyli wymieniliśmy na jakąś inną część o tych samych parametrach, jednak nie tą, co producent sobie zażyczył. No bo producent gwarantuje, że jeżeli wymienisz na moją, to będzie ok. Albo na jakąś znaną firmę, która tam, no jakoś się dogadaliśmy, to będzie ok. Ale jeżeli chcesz już na inną firmę wymienić, to ja już Ci nie gwarantuję tego, że to będzie dobrze. Tak na dobrą sprawę, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o kasę. Ale nie wpisuje tego, czyli jak gdyby narzuca nam daną firmę do wymiany. A my nie chcemy tej firmy, chcemy inną. Albo po prostu już nie ma części zamiennych, bo nie ma producenta. I skończyły się te części zamienne. A my chcemy dalej pracować tym wózkiem, bo jest świetny, radzi sobie.
50 lat pracował i było dobrze, a pierdoła jakaś się zepsuła, która uniemożliwia nam pracę. Na podstawie tego możemy wymienić, znaleźć na przykład znaną, renomowaną firmę chwilowo przeniesioną do Chin, wymienić sobie na tą część o podobnych parametrach, zgłaszamy wtedy do taką naprawę do Urzędu Dozoru Technicznego, że będziemy wymieniać, że nie ma tego w instrukcji eksploatacyjnej, ale wymieniamy na taką sprzęt o takich parametrach, czyli o takich samych, podobnych i chcielibyśmy przeprowadzić badanie eksploatacyjne. I wtedy przyjeżdżają, dopuszczają bądź nie. Jeżeli nie mieści się w tych granicach bezpieczeństwa, no to nie dopuszczą. Ale jeżeli się mieści, to dopuszczają. Trzeci przypadek. Wymyśliliśmy sobie i chcemy zmodernizować urządzenie. Na przykład chcemy założyć tego blue lighta. Element zabezpieczający, ale dlatego, że już się wpinamy w instalację elektryczną, no to już musimy chociażby sprawdzić, czy jest wszystko ok, czy czasami nie trzeba bezpiecznika jakiegoś dołożyć, czy coś, dokonać te takie chociażby pomiary rezystancji. No i na tej podstawie też przyjeżdża inspektor, sprawdzi, były pomiary zrobione, no jest wszystko dobrze, dobra, możecie pracować. I czwarty przypadek, dość świeży temat, po przekroczeniu resursu. Co to jest resurs?
Możliwości graniczne urządzenia.
Urządzenia, czyli tak żebyśmy zrozumieli, w lotnictwie jest to stosowane już od dawna. Czyli producent, który wypuszcza ten statek powietrzny, określa ileś godzin latania. Po tych godzinach przechodzi taki gruntowny serwis i wtedy tam to, co do wymiany, to wymieniane, to, co nie, to, co jest ok, składane z powrotem i kolejny okres jest wyznaczany. Tak samo teraz będzie się odbywało ze wszystkimi urządzeniami tymi technicznymi. Kiedyś były stosowane takie ala resursy do suwnic. To się nazywało grupa natężenia pracy. Teraz świeży temat, ma być to określone, ma być to zastosowane do wszystkich urządzeń. Nowe urządzenia nie ma problemu, określa to producent. Te, które już pracują, no tam będą problemy, ale to mówię, jak gdyby nie nas to dotyczy. My mamy wiedzieć, że po resursie ma być to badanie wykonane. Jeżeli przekroczył ten resurs, to takie badanie powinno być wykonane. I teraz mamy te ostatnie badania poawaryjne, powypadkowe. Wypadek,
Nagły wypadek.
Definicja wypadku: nagła, nieoczekiwana, spowodowana czynnikiem zewnętrznym, powodująca uraz lub śmierć. No, w związku z wykonywaną pracą, to jest definicja ta wypadkowa, jeżeli chodzi o pracę. Po prostu, jeżeli ktoś ucierpiał, jakaś osoba ucierpiała, będziemy to nazywać wypadkiem. Jeżeli wystąpiło trwałe unieruchomienie urządzenia i nastąpiło zagrożenie życia, zdrowia, mienia bądź środowiska, będziemy nazywać to awarią. Rozumiemy? Czyli jeżeli coś pękło, urwało się, było zagrożenie zdrowia, życia bądź mienia. Albo coś się rozszczelniło, czyli pękł nam przewód. Będzie to awaria? No będzie, bo jest zagrożenie środowiska. Czyli jasne, jakie badania mamy? Pierwsze odbiorcze, później mamy okresowe, kontrolne, doraźne eksploatacyjne, powypadkowe, poawaryjne. Jak mniej więcej się odbywają? No wszystkie podobnie będą się odbywać. Kiedy je robimy?
Zależnie od
Okresowe co jakiś okres, kontrolne no to w każdej chwili lub co jakiś okres w przypadku dozoru ograniczonego. Pierwsze rejestracyjne no to jeżeli kupujemy nowe bądź sprowadzamy z zagranicy. A jeżeli kupimy od sąsiada, dokonujemy tego badania pierwszego rejestracyjnego czy nie? Nie, no bo ono już jest zarejestrowane tutaj. To jest tak, jest nadany numer, to po co to jeszcze raz nadawać? Czyli jak gdyby, tak jak z samochodami, nabieramy te same prawa, które miał poprzedni właściciel. My tylko zgłaszamy, że teraz u nas będzie to pracowało, a nie u niego.
A jak jest inny okręg?
Słucham?
Zarejestrowany w innym okręgu?
Nie ma to, jeżeli jest w Polsce, nie ma to różnicy.